Witam, tak jak obiecałem, dzisiaj lot bocianów, 41 sztuk jest ich. Naliczyłem prawdopodobnie wszystkie, znaczy prawdopodobnie mam nadzieję, że wszystkie zabrałem tamtoroczne. Przekazuję operatorowi telefon, nie wiem gdzie on jest, chowa się za mną. Filmujesz? Zobaczymy. Do domu mają w tamtą stronę. Ponad 2,5 kilometra. No i zobaczymy. Wszystkie? Wszystkie. Nie widać, że to jest 41, ale to 41 jest. Chyba, że pójdą w tamtą stronę na drugą wieś, trzecią właściwie. Chyba tak zrobią. Zły kieruneczek wzięły. No, to będzie 41 mniej. <laughs> Wiatr mają boczny. Także zobaczymy. Jedna bocianka odstaje, bo mi trochę przysłabła, ale kał ma dobry, żadna salmonella, żadna tam, żaden zielony, bardzo ścisły brązowy kał, ale jednak. No i zobaczymy. Jak nie pójdą w tamtą stronę na las, to może być dobrze. A jak pójdą, to będzie źle. Dobra, na razie przerwa, pochowam klatki. Bociany poszły zupełnie w inny kierunek. Były tam, w stronę wsi Zawiesiuchy, a teraz wracają. Ale jeszcze się trzymają w kupce, ale to ładnie się wybiły. Można latać jednak. Nie to co nad domem, tylko klepać i siadać zaraz. Jak wrócą, to to będzie dobra wycieczka dla nich. Nie zaszkodzi im. Jak wrócą, ale w ogóle w stronę domu nie idą, więc no zobaczymy. Zobaczymy. Dzisiaj taki film trochę na wariata, bo wyjeżdżam na kilka dni na Mazury, więc a obiecałem, że będzie lot przed... W następnym filmie będzie lot, więc a, no dobra. Trochę lepszy kierunek obrałem. No niech walczą, jak się nie chce w domu latać, to niech tu walczą.
Dobra, i wysoko się zebrano. Można latać wysoko? Można latać wysoko. Tylko trzeba chcieć. No dobra, niech sobie tu krążą. Dobra, to chyba będzie ostatnie wideo. Bociany poszły na wieś za wiesiuchy. I już żaden nie wróci. Także już <laughs> więcej wynoszenia nie będzie w tym roku, bo już nie będzie co wynosić. No ale to nic, pokazały, że jednak chodzić potrafią. No nic, nie będę już tutaj nad nimi stał, bo to chyba będzie po robocie. Wracamy z córką na miejsce. Parę godzin poczekamy. Może coś doleci. Z jedna, dwie sztuki, ale już się obniżyły nad lasem, nad wsią, więc to już będzie ostatnie ujęcie bocianów chyba. No, jak coś wróci, to będę w szoku, że coś wróciło, bo się nie zanosi, żeby coś wróciło. No nic, jadę do domu. No, witam. Jest następny, szósty. Szósty. Pojedynczo przychodzą, ale to i także przychodzą. Wali się na bombę. Jest. Także już 6 przyszło. To i tak jestem w szoku, że 6 przyszło. Przyszedł też taki jeden, którego ciągle wynosiłem, leń. Jeśli ich tu policzę z żółtymi obrączkami. Raz, dwa, trzy. Nie, no na pewno 6 wróciło. Albo 7. Także i tak nie jest źle. Ale od tego momentu, co wypuszczałem, może minęło z 15 minut, więc już 7 wróciło. Także nie jest tak źle. To nie jest... Także już dożywocie chyba <laughs> będą miały, bo mnie wystraszyły. Poszły aż na wieś, która się nazywa Wola Cygowska chyba. Także mówię, no. Byłem w szoku. Byłem w szoku. Cały czas patrzę, no mówię, 15 minut i są 6 czy 7 sztuk. Bo już nie czekałem z wypuszczaniem, bo mówię, nie wróci nic, to sobie spokojnie otworzę, ale jednak już kilka wróciło. Dobra, czekamy dalej.
Jest i dziewiąty. Przed chwilą przyszedł ósmy. Jest i dziewiąty. Że nie jest źle. Niedługo będzie 25%. No 25% to już nie jest źle. Ale walczą, walczą. Do ostatniego cięcia minęło jakieś 7 minut, wróciły dwa. Także jakaś nadzieja mała jeszcze jest na powroty. O, właśnie stamtąd powinny wracać, z tamtego kierunku. Także przez godzinę wróciło około 12. Znaczy 12 to ja ich widziałem, tak? Teraz pojadę do domu. Później, bo tak na dachu mamy raz, dwa, trzy, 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 cztery, cztery. Tutaj w tej budzie jest 2, 3. To jest 3 przynajmniej, bo tam na dole to te 3 co widzę to jest 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ten z masłową, 14, 15 na ziemi, 16 nawet. No to wieczorem przyjadę, to policzę ich. Też wziąłem, o, jest stary bocian, który został, tego też wziąłem, którego nie wziąłem, nie sprzedałem, to jest. Przyszedł też. Także nie wiem, no to 16 jest, a tu jeszcze siedzą. A to trochę ich wróciło, prawie 20. Na pewno 16, może 18. Na razie zostawię ich tak jak jest. O, wszystkie te na żółtych obrączkach, tak. Teraz ich zostawię, to godzina, mówię, może godzina 10 od momentu puszczenia wróciło ich tyle. A że poszły na tą wolę, nie wiem czy to cygoska czy ręczajska, chyba ręczajska ta wola jednak. To się zrobiło z 2,5, pewnie 3,5, jak nie 4. Także jak wróci połowa, te 20 czy tam 21 sztuk, to i tak będzie dobrze. Bo zupełnie pomyliły kierunek. Także ja jadę, przyjadę wieczorem ich zamykać, to dokładniej policzę.
Dobra, na razie dzięki. No dobra. Zamknąłem już bociany. Jest godzina 18. Na godzinę 18 wróciło bocianów około 26. Może trochę więcej, ale ciężko mi jest policzyć. No 26 na pewno. Więc około 15 jest w plecy. 15 jak na... A tak na szybkości jeszcze raz 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 widzę z tego miejsca nie ruszając się. A gdzie ile jest pochowanych, więc... No ale zdycha 10 do 15 to chyba na pewno nie wróciło. Tak mi się wydaje. Może jeszcze jutro coś doleci, może uda mi się dokładniej coś policzyć, bo mówię, no ciężko, bo one przelatują. Ale te 26, może nawet 28 wróciło na bank. Także i tak, jak biorąc pod uwagę, że o, jeszcze tam jest jeden, i także tam tak, ze 28 spokojnie wróciło. To nie tak źle, jak zważywszy na to miejsce, gdzie one poszły, że pomyliły kierunek. <laughs> Chyba już nie będę wynosił na razie. Ja są spokojne, bo jeszcze im dałem niezły wycisk przed napędzeniem do budy. 3 razy pod rząd dostały ognia, więc teraz grzecznie siedzą. Także dziękuję za oglądanie, subskrypcję. Także 10 bocianów na pewno straconych. Ale wystraszyły mnie dzisiaj nieziemsko. Tam nie wiem, czy tam będzie wszystko słychać na tym filmie, co ja mówiłem, bo wiatr wiał. O, ale jak widać, ten bocian od Masłowej wrócił też. Bo jeszcze tam są pochowane pary stare, których nie liczyłem. Także kurczę, może nawet koło 30 wróciło. Że nie jest tak tragicznie. No, <laughs> słyszeliście na filmie, może wiatr nie zagłuszył mnie, że myślałem, że już nic nie wróci, także jestem w szoku.
Że powracały. No nic, dobra, dzięki za oglądanie. Obiecałem locik w filmie, jest locik w filmie. Ja nie rzucam słów na wiatr. Teraz uciekam na kilka dni na Mazury. Bociany będą miały trochę luzu. Mój brat się będzie nimi zajmował, więc odpoczną sobie trochę. Wrócę z Mazur i jedziemy ostro z ganianiem, bo im tu trochę zacząłem chyba pobłażać za bardzo i trzeba się za nie wziąć, bo jak widzieliście na filmie, lenie w domu, ale jak się je wypuści, to potrafią latać. Potrafią latać, potrafią iść do góry. Się bocianki zaczęły pierzyć tegoroczne. Ale trzeba ćwiczyć. Dobra, dobra, koniec ględzenia. Tam trochę było pomyłek z tą Wolą, ale są takie miejscowości, że ich nie za bardzo rozróżniam, także dziękuję. W poniedziałek mam zamiar wybrać się na wycieczkę w gości, ale to będzie niespodzianka, gdzie ja się wybiorę. Dobra, dzięki za bociany, oglądanie, subskrypcję i do następnego razu.